Mamy 1 kwietnia, a ja nazywam się PJ Żukowski. Poprowadzę dzisiejszy serwis informacyjny KampusTV. Zapraszam, bo w dzisiejszym wydaniu newsy z pierwszej ręki, świeższe nawet od owoców prosto ze zbiorów. A propos zbiorów. Owoce swojej pracy przedstawi nam teraz nasz dziennikarz Łukasz Andrzejewski, który śledząc życie automatów z żywnością natrafił na rewolucyjną informację.
Kawa i batonik to połączenie, które uratowało niejednego studenta czy wykładowcę. Za chwilę przekonamy się, czy wprowadzenie automatów ze zdrową żywnością i bestsellerami takimi jak napój aloesowy i chrupiące plasterki buraka sprawią, że morale na kampusie poszybują w górę, a może rozbiją się o taflę wody, niczym Ikar.
No nie, jestem wielkim przeciwnikiem tego rozwiązania. Według mnie studenci są generalnie zdrową populacją i jakiekolwiek substancje, które mogły tylko wspomóc ich proces nauczania, powinny być jak najbardziej wprowadzone. Marzy mi się taki docelowy student, który wygląda trochę jak Peter Parker. Wydaje mi się, że taka transgraniczna żywność czy transgraniczne łączenie międzygatunkowe super by zwiększyło potencjał naukowy studentów, wydłużyło czas czuwania na wykładzie i być może zmniejszyło nakłady na higienę osobistą.
Całe zamieszanie spowodowane jest wydaniem przez rektora Uniwersytetu Ekonomicznego rozporządzenia nr 0150/03, które stanowi o tym, że wszystkie automaty z kawą, przekąskami i słodyczami zostaną zastąpione tymi ze zdrową żywnością.
To jest w ogóle świetny pomysł, bo te wszystkie energy drinki i te jakieś batoniki, to naprawdę one tylko dodają energii na chwilę i później człowiek jest taki nabuzowany, no i przeszkadzają mi na tych wykładach ci ludzie, ja potem nie umiem się skupić. Dlatego ja na przykład preferuję sobie tutaj ciemne pieczywko ze słonecznikiem, bo to dodaje mi dużo energii rano i wtedy jestem w stanie wytrzymać przez 8 godzin wykładów, naprawdę.
Zdrowo czy nie, przeciwnicy już teraz zapowiadają bojkot nowego jadłospisu. Zwolennicy odpowiadają za to uśmiechem na twarzy i wydaje się, że te słowa nie robią na nich większego wrażenia.
Gratulujemy tej dojrzałej i zdrowej inicjatywy. Nie ma to jak dobre zmiany w życiu studentów. Udowodnił to dzisiejszy incydent niecodziennych oświadczyn, o którym opowie nasza dziennikarka Natalia Skupień.
Coraz częściej odchodzi się od tradycyjnych oświadczyn. Aby zaimponować swojej partnerce, należy wykazać się pomysłowością i kreatywnością. Tak też było w tym przypadku. Roman, student ekonomii matematycznej, postanowił poprosić o rękę swoją wybrankę, wykorzystując ich wspólną pasję – matematykę.
Karolinko, kocham cię, od kiedy pierwszy raz obliczyliśmy naszą pierwszą deltę. Wyjdziesz za mnie?
Roman ułożył to skomplikowane równanie z pomocą jednego z wykładowców na Uniwersytecie Ekonomicznym. Mówi się, że matematyka jest królową nauk. Ponadto jej ogromna moc połączyła dwa serca.
Ja to czuję się, jak my byśmy byli uwięzieni w centrum spirali Achillesa, że my sobie po prostu tak jesteśmy w tej miłości i ta miłość wokół nas krąży. No, nasza miłość jest tak oczywista, jak to, że pi to się równa 3, 14, 1, 5, 9, 8, 2, 2, 3, 8, 8, 1, 2, 6, 7.
Karolinko, spokojnie.
Mhm.
Po prostu chodzi o to, że nasza miłość jest jak trójkąt równoboczny. Ja, jako samiec alfa, jestem wierzchołkiem A.
Mhm.
Karolinka jest wierzchołkiem B, a wierzchołkiem C jest matematyka. Miłość, która nas łączy i splata.
Mimo że narzeczeni cieszą się zaręczyn, nie wszyscy byli zachwyceni.
Ogólnie to Karolinka nie zna się na tych równaniach i pewnie popełniła wiele błędów przy nich, rozwiązując je. Dlatego tylko ja jestem miłością Romana. Każdy o tym wie.
Roman wymyślił równanie, by oświadczyć się Karolinie. Ciekawe, co zrobią, gdy zechcą mieć dzieci.
Na dziś to już wszystko, ale no tak, mamy dzisiaj 1 kwietnia, czyli prima aprilis. Mogliśmy to uwzględnić w naszym materiale, a może to zrobiliśmy? Tak czy inaczej, dla Was i dla KampusTV mówił PJ, a to był program KampNews. Zwariowanego i absurdalnego prima aprilis!
Pryma?
Aprilis! <laughs>